No, you bring out the worst in me. Oh, you bring out the worst in me. Oh.
Siemaneczko, z tej strony Pandi, witam was w kolejnym odcinku z gry World of Tanks, a w dzisiejszym odcinku będę wam prezentować Panharda E B R siedemdziesiąt pięć F L dziesięć. Oczywiście to jest kołowiec ósmego poziomu, który już się pojawił na moim kanale. Omawiałem jego wszystkie parametry, więc w tym odcinku je nie przedstawię, ale postaram się przedstawić wam jedną fajną rzecz, ponieważ jest on do kupienia w tym momencie yy, na stronie WOTA za sto siedem złotych, bardzo fajna oferta, przykładowo, znaczy przy okazji też pamiętajcie, że macie z Tank Rivals bonusy, dwadzieścia procent chyba zniżki na czołg, jak nie piętnaście nawet, coś w tym stylu, więc ten czołg możecie zdobyć poniżej dziewięćdziesięciu złotych na pewno, więc polecam wam kupić go tym osobom, które chcą pierwszą premkę szczerze tanią, a ma, robią na przykład linię do y, Lynxa albo na przykład do E B R sto pięć dziesiątki, to polecam je kupić. Oczywiście dedykacja tutaj jest dla użytkownika Michael dwa tysiące dwa, z tego co pamiętam, tak? Dobrze mówię? Tak chyba dobrze. Nie pamiętam, Marun, jakie ty miałeś konto, weź mi przypomnij w komentarzu. Oczywiście dla Maruna wiecie, o kogo chodzi. Jest tutaj przygotowany materiał, to jest specjalnie, ponieważ czołg jest według mnie bardzo dobry i w tym odcinku wam go przedstawię. Parametry oczywiście macie w starym odcinku, który będzie pokazany w prawym górnym rogu. Będziecie mieli do niego zakładkę, w którym będzie opis wszystkiego, wszystko tam omawiałem o nim, załogę, jakie miałem, wszystko. Więc no mam nadzieję, że wam dobrze go wtedy przedstawiłem. Tutaj mogę tyle powiedzieć, że się zmieniło chyba nic praktycznie, oprócz chyba układu pocisków, bo mam troszeczkę inne pociski. Tak, mam troszeczkę inaczej ułożone pociski, ale to na spokojnie chyba se, tak, bo mam pod linię frontu tutaj troszeczkę, więc yy, tutaj miałem mieć, o, takie coś miałem kiedyś, o, takie coś powinno być, więc tak ułożone pociski powinny być na randomy oczywiście, bo na linię frontu nie jest potrzebne tyle hitów. W ogóle czasami wywalam hity, bo po co szczerze, więcej hajków, przebijanie fajnie jest, ósemek. Ósemki nie mają zbyt dużo penetracji oczywiście od tyłu na przykład, więc to hajeków jest potrzebnych dużo, ale dobrze. Przechodząc do czołgu, będę nim dzisiaj zagram jedną, dwie bitewki, zobaczymy jak pójdzie. Oczywiście przedstawiam go, tak jak mówię, na sklepie wotowskiej. Będziecie mieli linka w opisie, więc zapraszam do opisu, tam zawsze coś piszę, tam zawsze coś napisane, jakieś ciekawostki, jakieś easter eggi, kto wie, ten wie. Więc no cóż, dobrze, Przema-, yy, przechodźmy po prostu do bitewki już, pokażę wam jak nim grać oraz pokażę wam jak powinno nim, nim się przynajmniej grać. Jest to E B R, oczywiście rzucił nam ósemki, Boże, tundra!
No. No. Mm-mm. Mm-mm. No. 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 Hell no. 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 I refuse. No. No.
Dobra, będę musiał się bardzo wykazać na tunrze, bo to jest... No ciekawie będzie. Yy, H W K, H W K dwanaście, dobra, dobra. H W K będzie dwanaście chciała wjechać na pewno na górkę, więc przygotujemy na nią haeczki. Yy, ona, jeśli nie ma najlepszego silnika, to będzie jechała sześćdziesiąt pięć na godzinę około, więc nie powinna być pierwsza w ogóle. No zależy jeszcze, czy, na, czy nasza drużyna nas przyblokuje, czy nie. Ale haeczki będą potrzebne, ponieważ bijemy dwieście sześćdziesiąt, dwieście sześćdziesiąt, czyli około trzysta można losować, więc mamy ją tak jakby polosowało na dwa magazynki, ale to no wiecie jak wyjdzie w praniu. Tak średnio bym powiedział, tak średnio. Więc no dobrze, jedźmy, jedźmy, niech nasza drużyna nam pomoże. Teraz ciekawe jak ją przebić. Mi się wydaje, że chyba od przodu ją powinny na spokojnie przebić. siedemdziesiąt pięć penetracji to jest dużo. Wystarczająco jak na E B R-kę. No tutaj to nie było szans, żeby wykryć. Oni nie mają żadnego kołowca, więc tutaj plus dla mnie. Okej, na razie nic nie wjeżdża. No dobra, to się przełączać będę zaraz na, na pewno. No za dziesięć to na pewno, no to postraszyłem. Tak fest, bym powiedział. No kółka to może sobie bić kolega. O, o, tutaj nie wyjeżdżasz, bo tam coś snajpi. O właśnie, na przykład. Taka T czy dwójka sobie snajpi. Ja na przykład chyba nie przebiję raczej. Mm, hity na razie nie są potrzebne w ogóle, bym powiedział w ogóle. Nie, raczej nie. Tutaj bardziej to trzeba tutaj wypędzić temu renegatowi. No celność tego E B R-a to nie jest celne bardzo działo, więc przygotujcie się na kalafiorki. Z, nie z mojej strony, ale z tego czołgu niestety. No i nam se zjechał, czyli większość rywali jest po tej stronie, okej.
No ja tutaj nie widzę połowy czołgów, to jest problem. Boję się tutaj wyjechać, bo jak dostanę buły, no to nie mówię, że będzie po mnie. No ciężko, ciężko będzie przebić. Załaduję hity. Może wtedy się uda poprzebijać te czołgi lepiej. Sorry, nie dla ciebie te hity były. No jeszcze załaduję hity. Mm, niestety musimy żerować się na kolesi tutaj hitami. Kurde, a tak ładnie chciałem sobie popestkować. <laughs> Nie przebiłem go z tego, z hita. Co jest grane? Why game? Why? Dobra, chociaż tutaj wypestkowałem się w niego. Gąska. To było zamierzone spokojnie, żeby nie było. Gąseczka. O, odbijać się, tak, tak. Dobrze. Tutaj sobie postrzelaliśmy. Teraz może Progetto uda nam się zabić. Może, oby, oby. No nie, niestety. No, cztery fragi, no i T trzy trzy dwójka niestety chyba mi nie podejdzie. Raczej nie. Dobrze. No i cztery fragi, dwa siedemset. No mam nadzieję, że dobra pokazana bitewka. Spróbuję dla was jeszcze zagrać jedną, żeby wam więcej pokazać. Bo szczerze nic nie pospotowałem, tylko strzelałem. Też używam hitów, nie miało być na Chimerę dok- dokładnie, ale no tak, tak wyszło jak wyszło. Pewnie od Chimery jakbym załadował O P C R, to też bym się odbił, więc no to samo wychodzi. <laughs> Druga klasa, mogę sobie tutaj powiększyć. No i dwa siedemset, tutaj uszkodzenia jakieś krytyczne, zabicie, mamy cztery fragi.
No co mogę powiedzieć? No taka na, na poziomie bitwy jak na lighta. Dobrze, teraz przechodząc do kolejnej bitwy, jedziemy z tym koksem oczywiście. Dobrze, rzuciło nam na stepy, zarąbiście, dyszki. I tu jest właśnie problem z tymi dyszkami, bo dyszki nas mogą szybko rozdziabać. <laughs> W skrócie, no długo już możemy nie po pobić niestety. Hmm, dobra, nic nie będę pisać. Po prostu im pokażę, że tu, tutaj proszę snajpić. Napiszę im please help i tyle, no. Dobra. Ja wam spróbuję wyspotować coś. Hmm. <laughs> Dobrze, na tej mapie to sobie przejdziemy tak pod kątem po prostu. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Mm, a X sobie przejedzie pewnie. Kurde. Myślałem już, że uda mi się go dorwać. Ale z A X-a chociaż mam po spocie. No, no nie wiem, czemu on tak wychylił szczerze, ten M X trzydzieści, ale celność, powiem wam, że mnie zaskoczyła. Bardzo. Oj, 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 jedzie komitet powitalny, widzę. Komitet powitalny i tak dosłownie. Hmm. O kurde, trochę spanikowałem. Sorry, mój błąd, ale nie ma już eberka, po moim spocie przynajmniej. Uuu, W Z sobie pufła szybko widzę. Dobra, tutaj nie powinien dostać spota, jak podjadę, to wtedy będzie, no widać, jak to będzie wyglądało. Ok, i tutaj miałem, powinienem wyspotować tego dziada u góry i jak widać nie spotuje.
O, nie zabiłem go. Dobra, tutaj się cofniemy, bo ja nie chcę dostać buły jakiejś dużej. Okej, i po H W K jedziemy. Mam haeczki, więc powinno fajnie wejść. Zobaczymy. Spota nie mam, więc go tu nie ma. Okej. Nie będę marnować drugiego hajeka specjalnie na niego. Dobra, jedziemy sobie po tego H W K. O nie, dzik! U Jezus, ale się wystraszyłem, masakra. No dzik mnie fest wystraszył. No szkoda, że po spocie nie dostałem po U D sie. Okej, dobra. Trochę dziwne, ale okej, dobra. Nic się nie stało. dwa i pół tysiąca mamy uszkodzeń, pięćset po spocie, no nie jest to zbyt dużo, ale już mam trzysta trzydzieści sześć H P, więc ja się tu już troszeczkę obawiam niestety o moje zdrówko. I to tak wygrane nie jest jeszcze niestety. Odbitet. No dobra, nie chcą mi pomóc, okej. No to ja się postaram to inaczej zagrać. No hitami niestety, bo boję się bardzo, że nie przebiję go.
No i ten H W K niestety. O, jest, mamy H W K. No jeden peskę sobie zostawię na niego. O, widzę, że bugowanie się. Dobra, mamy go. Uff. Trzy fragi, trzy tysiące uszkodzeń, pięćset po spocie. No, niestety, jak widać, każdy na dychach. Niestety jest czasami tak, że niektórzy mają więcej od was spota i jest zabierany ten spot. Tak jak widać, wyspotowałem niby czołg, ale zaraz od razu został mi w-, zabrany przez inny spot i tylko sto albo dwieście po spocie i tak obrażenia tylko mogłem na niej robić. trzy tysiące uszkodzeń, pięćset po spocie. No mam nadzieję, że bardzo dobrze wam pokazałem czołg. No naprawdę, według mnie ten czołg bardzo wymiata. Ta jego prędkość i dynamika, mobilność, możliwość się przemieszczenia bardzo robi robotę. Więc no co mogę powiedzieć? Polecam go kupić. Jest teraz bardzo tani według mnie, stówę, żeby wydać na taki czołg. Takiego E B R-a to jest, no naprawdę polecam każdemu. Się przydaje na pewno na twierdzę na ósemki i można fajnie nim sobie pozarabiać. Przykładowo ja strzelając na goldzie, siedemdziesiąt tysięcy na trzysta jest dobrze według mnie. Więc ja wam dziękuję za pokazanie czołgu, mam nadzieję, że się wam spodobał, polecam go kupić. To nie jest żadna pr-, jakiś sponsorski odcinek, żadny z W G, nie, nie, nie. Po prostu polecam, bo wiem, jaki to jest czołg i wiem, jak-, jaką może robić rzecz na polu bitwy, więc dziękuję wam za uwagę, trzymajcie się i do następnych odcinków. Pamiętajcie, nie zapomnijcie o łapce i subskrypcji!